Do naszej orzeźwiającej lemoniady będziemy potrzebować przede wszystkim miętę pieprzową, jedną całą cytrynę, troszeczkę cynamonu i pół szklanki cukru. Pierwsze, co robimy, to przede wszystkim wymyjcie sobie porządnie cytrynkę. Teraz bierzemy i kroimy sobie dosłownie kilka takich plasterków i zostawiamy to na boku. A teraz bierzemy resztę cytryny, obieramy ze skórki i pokazuję Wam, co robimy dalej. Ok, cytryna obrana. Oczywiście tej skórki nie wyrzucacie, tylko pamiętajcie, żeby obierać cytrynę jak najcieniej, żeby ta skórka miała jak najmniej tego białego miąższu. Teraz co robimy? Z naszej cytryny musimy pozbyć się całkowicie właśnie tej białej nalotki, jak to się mówi, tak? Dlaczego? Bo ten właśnie biały nalot, on daje gorycz, a my chcemy mieć pyszną lemoniadę, a nie żeby była z goryczką, tak? Teraz bierzemy nasze pół cytryny i kroimy sobie w kostkę. Jaką tam chcecie, może być mała, może być większa. To już jest bez znaczenia. O, jeszcze tego przetniemy. Ok. I wszystkie te skórki tak samo musicie właśnie pokroić sobie takie kosteczki. Nie musicie, jeżeli nie chcecie, możecie zostawić taki plaster, ale ja sobie tak kroję. Co teraz robimy? Bierzemy sobie szklankę taką, jaką macie w domu i wlewamy 8 szklanek wody do garnczka. I wrzucamy naszą pokrojoną i pokrojone te skórki właśnie do tej wody. Bierzemy sobie naszą miętę pieprzową, 4 łodyżki i wrzucamy 4 łodyżki do tej wody. I czekamy, aż woda zacznie się gotować. Jak się tylko woda zacznie gotować, pokażę Wam, co robić dalej. Moja lemoniada już zaczęła się gotować. Teraz jest etap, żebyśmy dodali cały ten cukier do lemoniady oraz troszeczkę cynamonu. Cukier porządnie się rozpuścił. Teraz czekamy, aż nasza lemoniada porządnie ostygnie. W czasie, kiedy nasza lemoniada stygnie, my bierzemy sobie dzbanek i wrzucamy wszystkie te cytrynki, które żeśmy na początku skroili, do dzbanuszka i garść już samych listków mięty.
Bierzemy sobie jakiś pojemniczek, siteczko i całą tą ostygniętą naszą lemoniadę musimy przecedzić. Wszystkie te farfocle już są nam do niczego niepotrzebne, więc je wyrzucamy. I całą tą lemoniadę przelewamy już do naszego gotowego dzbanuszka. Tak przygotowaną lemoniadę wkładamy sobie jeszcze do lodówki, żeby naprawdę była zimna. Wtedy jest jeszcze lepsza w smaku. Zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu, bo jest, jak widzieliście, bardzo prosty. A ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Zapraszam na kolejne i do usłyszenia. Pa, pa!